Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w sobotę. Patrzcie, z jakiego miejsca Was witam. Jesteśmy w Chorwacji. W Chorwacji na Przymorzu, obok miejscowości Trogir. Ostatnio dostaliśmy mocno w kość. Przejechaliśmy całą Albanię, praktycznie cały czas autostradami, drogami szybkiego ruchu, bo chcieliśmy nadgonić troszeczkę. Zrobiliśmy 450 km. Dojechaliśmy do Czarnogóry. Wczoraj w piątek w Czarnogórze ruszyliśmy w stronę Kotoru, Zatoka Kotorska, jedno moim zdaniem z najpiękniejszych miejsc w ogóle na Bałkanach. Bardzo polecam, kto nie był. Byłem tutaj z rodziną, z żoną, z dziećmi 2 lata temu na wakacjach. Super miejsce. A później jechaliśmy Chorwacją już, wjechaliśmy do Chorwacji, jechaliśmy drogą D8, tą magistralą adriatycką wzdłuż morza z przepięknymi widokami. Zrobiliśmy w sumie też 410 km w sumie, także przez dwa ostatnie dni było naprawdę bardzo intensywnie. I jadąc po drodze stwierdziłem, że może zrobimy sobie przerwę tutaj, zostaniemy całą sobotę nad morzem, nie będziemy nigdzie dalej jechać, a w niedzielę pojedziemy autostradami. No i chłopaki stwierdzili, że nie ma problemu, możemy tak zrobić, także dzisiaj cały dzień właśnie w takich miejscach, jak tu widzicie. Chillujemy, leżymy, pływamy w basenie nad morzem, będziemy pić zimne piwko, a jutro 700 km autostradą do domu z samego rana. Także dziękuję, że byliście z nami na tej wyprawie. Subskrybujcie kanał, bo wpadną niedługo jakieś filmy z całego tego urlopu. Jeszcze trochę mi zejdzie pewnie przy tym, żeby to zmontować, pewnie gdzieś na jesień dopiero. Ale aby nie przegapić tych filmów i innych oczywiście również, subskrybujcie kanał. Dziękuję bardzo za oglądanie, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Na razie, cześć.